Hej wszystkim, witajcie w ulubieńcach. To już ulubieńcy maja. Nie, chyba najszybciej mi ten miesiąc leciał. Wiem, że mówię to za każdym razem, ale one jakoś tak strasznie szybko lecą te miesiące. Jeżeli chodzi o mój makijaż, to filmik do tutorialu, um, filmik tutorialowy e, już nagrałam i zapewne był przed, e, przed ulubieńcami, więc już na pewno go widziałyście. Jeżeli nie, no to tam pogmerajcie. E, i, I co? Przechodzę od razu do rzeczy. Najpierw pielęgnacja. E, chciałam Wam znowu przypomnieć o tym um, toniku w sprayu Liz Earl Instant Boost Skin Tonic Spritzer. To jest ta wersja właśnie w, w sprayu. I e, on się sprawdza tak świetnie. Um, naprawdę skóra po nim pięknie wchłania krem. Jest bardzo odświeżona. Stosowanie go to sama przyjemność, bo pięknie pachnie i fajnie właśnie odświeża. Plus, e, wielgachny plus dla niego, teraz w, w Anglii zaczęły nam się dość takie <laughs> upały i on będzie niezastąpiony na pewno na te właśnie gorące dni. Wystarczy kilka i on nie tak zasycha i wysusza, wyciąga wodę jak, jak na przykład woda taka, jak jest? E, taka woda w sprayu, to taka źród, nie źródlana, no termalna, woda termalna w sprayu. E, tylko właśnie to uczucie takiego odświeżenia i takiego nawilżenia trwa dużo dłużej, e, dlatego będę go trzymać w lodówce też. E, no jest świetny, naprawdę bardzo polecam. I e, używam go bardzo intensywnie, a mam jeszcze więcej niż pół. E, tak, na pewno ze mną jedzie do Polski też. E, co tu mam jeszcze? Kremy z Avene. Wiem, że już tyle razy o nich mówiłam, ale chciałam również o nich przypomnieć. Nadal są moimi ulubieńcami może na wykończeniu. Na pewno kupię kolejne opakowanie. To jest to serum nawilżające, a to jest Hydrance Optimale. To jest wersja Legere, czyli ta lekka. I one są dla mnie niezastąpione. Każdy dzień zaczynam z nimi i to jest, to jest podstawa w tej chwili dla mnie i już uczucie przesuszenia na skórze zniknęło, wyrównał się koloryt cery i bardzo komfortowo się czuję bez makijażu, jak moja cera jest tak fajnie rozświetlona i tak nawilżona przez, przez te dwa produkty. Na noc używam kremu Clarins Multi Active Night. E, To jest krem, którego już miałam kiedyś opakowanie, później miałam trochę próbek, zużywałam i później znowu kupiłam to, ten krem. Lubię do niego wracać, bo... Um, Bo, bo, bo widzę, że działa, po prostu widzę, że działa, a przejawia się to tym, że, że wstaję rano, a skóra ma piękny blask, jest taka wygładzona yy, i, i bardzo lubię w nim to, że nie zostawia takiej tłustej warstwy i szybciutko się wchłania yy, i widać jego działanie nawet na następny dzień. Yy, dlatego bardzo, bardzo lubię ten krem i, i, i przy okazji pięknie pachnie.
Kolejna rzecz to jest krem pod oczy, również z Clarins, to jest Eye Contour Balm, czyli to jest, pani mi poleciła go właśnie dla takiej skóry jak moja, dwadzieścia pięć już plus. Um, bo to jest taki lekki jakby żel wodnisty, ma bardzo lekką konsystencję, co jest bardzo wskazane przy stosowaniu w okolicy oczu, w okolicach oczu. Um, I szybciutko się wchłania i ta skóra jest nagle taka pum, taka, jakby to powiedzieć, te, te zmarszczki, to, to zmęczenie, te linie, z, z, które powstają przez cały dzień przy, przy oczach, one po prostu znikają, zostają tak wypchnięte jakby i są totalnie zminimalizowane. I trzymam go w lodówce i teraz na te gorące dni w ogóle na, na, na odświeżenie oczu rano nałożę odrobinkę w klepie w okolice oczu i nie zapominamy też o powiekach. I skóra naprawdę jestem taka rozbudzona, orzeźwiona i to bardzo w nim lubię, bo przez tą jego lekką konsystencję i przez to, że właśnie na skórze taki daje delikatny blask i nawet go nakładam tutaj w tych okolicach przy kościach policzkowych, bo tutaj są pory i ma szansę ten krem bardziej zadziałać, bardziej się wchłonąć. Um, I to właśnie ta skóra jest tak fajnie rozświetlona razem z, tam, z tamtymi kremami i czuję się taka orzeźwiona i, i nawet czuję się komfortowo wychodząc powiedzmy do sklepu bez, bez makijażu, co jest u mnie rzadkie. Ym, I następna rzecz, chciałam Wam napomknąć, podejrzewam, że jest w Polsce ta rzecz. To jest taka, taka pierdoła, używa się tego codziennie, a myśli się, a zmywacz to zmywacz. A tak naprawdę jest różnica między zmywaczami i same, jeżeli używałyście różnych, to wiecie o tym. I ja chciałam um, Wam powiedzieć o tym, który odkryłam i który będę kupować na pewno, bo jest świetny. To jest nawilżający e, zmywacz do paznokci z firmy Sally Hansen i on ma prowitaminę B pięć, ma witaminę E i aloes i on jest dla, um, dla takich suchych, y, suchych, rozwajających się paznokci. I co w nim bardzo lubię, że paznokcie są normalnie jak skała, jak zmyję <laughs> nim lakier i e, nie śmierdzi tak bardzo, nawet zostawia taki fajny zapach po zmyciu i nie jest gorzki, bo czasem mi się zdarzyło wziąć palec do buzi po jakimś użyciu innego i był obrzydliwy smak i ten nie jest gorzki, może to <laughs> jest jakaś bzdura, ale no, dla mnie to też jest ważne, nie chcę mieć później nieprzyjemnego uczucia. I mm, co jest w nim najważniejsze, najważniejsze, że zmywa lakier e, w mniej niż pięć sekund z całego paznokcia, nieważne czy ma jakąś mocną czerwień, czy czerń, czy, czy ileś tam warstw, lakier schodzi momentalnie, błyskawicznie i, i to jest moim zdaniem jego największa zaleta, więc bardzo polecam ten y, zmywacz, bardzo, bardzo.
Kolejna rzecz to jest Ben nye Banana Luxury Powder, Luxury Powder, którego używam, używam i używam już bardzo długo. Mm, jakieś dwa trzy miesiące, czyli dla mnie to już jest długo, jeżeli używam jakiegoś, jakiegoś kosmetyku tak długo, to dla mnie to już jest, to znaczy, że jest, że jest świetny. Um, odsypałam go, odsypałam go sobie do innego opakowania, odsypałam go trzem dziewczynom i to dość dużo, w dużych ilościach i um, no, zniknęło go dopiero tyle. Naprawdę będzie mi służył wieki. Um, muszę kupić sobie jeszcze transparentny i ten inny jasno-różowy odcień. Na pewno, na pewno kupię więcej e, tych pudrów z Ben Nye. Jeżeli chodzi o podkłady, nadal używam podkładów Ketta e, i używać będę, to jest, to jest w ogóle bez, bez, bez dwóch zdań. Ten już mój oliwkowy się kończy, na pewno dokupię drugi. E, I jeżeli chodzi o, o brwi, to polecam Wam bardzo żel do brwi Illamasqua. Trzyma rzęsy jak szalony, znaczy brwi trzyma jak szalony, po prostu wyczesać wystarczy i e, pod koniec dnia no, włoski nie zaginają się, nie, nie czapieżą, są nienaruszone. Tak jakbym sobie napakowała pełno żelu na, na, na włosy, tak samo nienaruszone będą brwi, chociaż jak wcześniej używałam jakichś innych tam żeli, to, to już pod koniec dnia one już mi się czapierzały i czapierzyły i nie, nie czułam tego mocnego trzymania, jaki daje mi właśnie ten, ten żel do brwi z Illamasqui, dlatego bardzo polecam. Lakierami do paznokci, jakie najczęściej u mnie gościły, to był właśnie Tart Deco Essie, o którym już mówię i mówię ciągle. Praktycznie non-stop nosiłam go razem z białymi kropeczkami na paznokciach, o którym, o których zrobiłam tutorial jakiś czas temu dla Was. I drugi to jest Peaches and Cream firmy Topshop, o którym też już słyszeliście pewnie nie raz. Także tych dwóch używam i używać nadal przez wakacje zapewne będę. Szminką, którą męczę non-stop, odkąd ją kupiłam, to jest Vegas Volt firmy M A C. Często ją miałam tam w filmikach czy na jakichś zdjęciach i pytałyście zawsze, co to jest. I to jest właśnie Vegas Volt. To jest najpiękniejszy odcień koralowo-pomarańczowo-różowy, taki dość cieplejszy, cieplejszy odcień na pewno. I to jest w Amplified, czyli on, ona się tak błyszczy, ale nie, nie jest do końca taka, nie jest matowa, ani nie jest taka błyszczykowata, jest tak coś pomiędzy. I ona ma taką pigmentację, że ja potrafię na, nanieść ją rano, z, cały dzień być na przykład na mieście na zakupach, zjeść po drodze, coś wypić i ona jeszcze będzie wieczorem. Co prawda już nie będzie się tak błyszczała jak, jak zaraz po nałożeniu, ale jeszcze ten kolor zostanie taki bardziej mat, coś jak lip stain, coś takiego, ale na pewno, na pewno ona zostaje na ustach bardzo długo, chociaż ja nigdy nie miałam w sumie problemu z, z utrzymywaniem się błyszczyków i pomadek, naprawdę długo się u mnie trzymają. Ale ta to już w ogóle przechodzi samą siebie, plus ten kolor genialny, na pewno <laughs> będę non-stop się nią malować przy szybkim jakimś tam moim codziennym makijażu letnim na urlopie, powiedzmy. I um, przedostatnia rzecz, tak, przedostatnia rzecz to jest um, cień w kremie firmy Maybelline.
To jest <laughs> cień, na którego chyba ze dwa miesiące czekałam, aż wreszcie go, wreszcie go wprowadzą z powrotem, ten kolor, no bo ciągle był wykupiony. I jak od momentu, kiedy wprowadzili właśnie Color Tattoo um, do Anglii, no to ten złoty był wiecznie wykupiony i co byłam w, w, w Superdrugu, właśnie kupiłam go, to zawsze był wykupiony i jakimś cudem do, dorwałam ostatni i, i po prostu jest tak świetny, no po prostu jak macie okazję go kupić gdzieś na Allegro, na przykład w Polsce jak jesteście, czy od kogoś mm, sprowadzić, czy obojętnie, po prostu bierzcie go. Ja nie będę brała innych kolorów, tam jest jakiś brąz i tak dalej, bo ja mam już pełno, mam jeszcze te z Rimmela, nie potrzebuję, ale złoto, złoto zawsze się, <laughs> złoto zawsze się przyda. I um, on jest nie, nie do naruszenia, on jest, będzie świetny do makijażu na lato, bo wiecie, nie spływa, długo się trzyma, on ma za zadanie się po prostu długo trzymać. I jego odcień jest cudowny, jest takie żywe, piękne złoto. Mam nadzieję, że to widzicie. Jest bardzo kremowy, pięknie się rozprowadza. I co w nim lubię, że po roztarciu ma w sobie takie płatki złota, mniejsze i większe, co mi bardzo, bardzo przypomina cienie w kremie Bobbi Brown. Ja mam jeden odcień, a y, widziałam na żywo wiele innych. I y, mi się wydawało, że to jest taka, taka domena jakby drogich y, cieni, że one mają, są tak, tak wykombinowane, że nie są płaskie, że nie jest to jest jakiś błysk jeden, jednokolorowy i to nie jest y, tak, albo perła. I one miały właśnie takie płateczki różne w sobie mają i to samo ma ten cień i on y, moim zdaniem niczym nie różni się, jeżeli chodzi o jakość i trwałość od właśnie y, cienia w kremie firmy Bobbi Brown. Także bardzo Wam polecam. No, pięknie się sprawuje w kącikach, na całej powiece, roz, jako rozświetlenie. E, naprawdę bardzo, bardzo polecam te cienie Color Tattoo Maybelline. I ostatnia rzecz to paletki ze Sleeka. E, jak na pewno widziałyście, już używałam e, jej paletki właśnie, gdzie ona jest, tej ciemniejszej do wykonania tego makijażu, który, który, który już widziałyście pewnie. E, I te paletki to jest, to jest jakiś fenomen, po prostu Sleek moim zdaniem przeszedł, e, przeszedł samego siebie, bo ta firma stworzyła coś, coś pięknego. Ym, tu macie tyle cieni, świetnie podzielone na dwie paletki, na właśnie takie bardziej intensywne kolory. Sorry, że Wam tutaj e, chyba za bardzo e, świe- światłem świecę. E, dość, że są podzielone właśnie na jaśniejsze, bardziej takie żywe kolory i na, na ciemne takie smoki, plus oczywiście mamy tutaj jaśniejsze odcienie do rozcielania, do rozświetlania. To dochodzi do tego jeszcze genialna jakość, pigmentacja. E, jedynym moim zarzutem, jedynym minusem, jaki mają te cienie, że e, bardzo się sypią, bardzo się kruszą przy dotknięciu z pędzelkiem. Trzeba cały czas je zmuchiwać, żeby utrzymać je, utrzymać je w czystości, bądź pędzelek trzeba strzepywać, ale ich pigmentacja. Ja mówię, ten makijaż mam bez bazy żadnej, to jest po prostu nałożony sam ten cień na gołą powiekę, te cienie.
Są, nie są matowe, nie są kompletnie matowe, są satynowe, czyli mają taką, taką, taką śliską powierzchnię przy zetknięciu z, z palcem i, i dają taki delikatny blask, ale to nie jest perła, tylko takie, nie wiem, jak mam to opisać, po prostu nie są kompletnie matowe, o to mi chodzi. Nie, nie mają drobinek, nie mają perły, absolutnie się nie świecą w żaden sposób, tylko są satynowe, same z siebie, po prostu dają, jakby to powiedzieć, blask, może zawierają odrobinkę olejków, nie wiem. I teraz Sleek chciałam wam powiedzieć, bo często mnie pytacie, Sleek właśnie z-, zniwelował te swoje wgłębienia, te swoje takie, tą krateczkę na cieniach, teraz są płaskie, więc nie bójcie się, że, że, że to jest podróbka czy coś. Nie, Sleek jeszcze nie doczekał się podróbki, poza tym chyba się nie doczekał, to jest za tania firma. Więc mm, tak, tak one teraz wyglądają. E, Moim zdaniem są absolutnie genialne i, i warte e, kupienia. Ja już mam tyle tych paletek Sleeka, ale bez dwóch zdań te są najlepsze. Te są absolutnie najlepsze. Ja bardzo lubię pracować na takich matach i plus dodawać jakieś akcenty błysku i moim zdaniem makijaż jest świetny. Nienawidzę wykonywać makijażu z samą perłą, bo to moim zdaniem wygląda tanio i nieprofesjonalnie. E, <laughs> trzeba kombinować z fakturami, z teksturami, z odcieniami. E, naprawdę wtedy uzyskacie coś, coś wow, coś wow. E, I to by byli wszyscy ulubieńcy. Mm, mam nadzieję, że coś podpatrzyłyście, jak zawsze, e, że z czegoś skorzystacie z moich tutaj kochanych kosmetyków, które używam, które mi służą i które bardzo lubię. Więc tak, ten, ten filmik zapewne jak już wrzucę, już będę się, się rozwalona bawić gdzieś, <laughs> rozwalona na leżaku, bawić u siebie gdzieś w domu. E, więc życzcie mi miłego urlopu, dziękuję. I widzimy się po urlopie, tak. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się na mojej siostrze zrobić próbny, ślubny makijaż, więc na pewno też go zobaczycie. Nie jestem pewna, kiedy go wrzucę, czy po powrocie, czy jeszcze uda mi się tam właśnie z domu. No i mam nadzieję, że będziemy w kontakcie poprzez na przykład Facebooka i Twittera. E, życzę Wam miłych wakacji. Chyba tak, nie? Miłych wakacji, miłego lata, dobrej pogody nam wszystkim życzę. I do zobaczenia, usłyszenia w następnych filmikach. Pa, pa!